Moi drodzy, mamy punkt siódmy. Nie krzycz i nie wołaj o pomoc. Przedstawione jako mit. Tak, i tu faktycznie to jest mit. Natomiast jest i nie jest. Dlatego ja nie lubię takich kategorycznych stwierdzeń, tak jak tutaj magicznych pigułek, jedni krzycz i wołaj o pomoc, inni nie krzycz i nie wołaj o pomoc. Zależy od sytuacji. Jeśli to się dzieje przy ludziach, jakaś napaść, są ludzie w okolicy, tak, krzycz i wołaj o pomoc. Jeśli już dałeś, dałaś się zabrać do drugorzędnej lokacji, czyli nastąpiło porwanie, to jest to lokacja, w której najprawdopodobniej i tak nikt cię nie usłyszy. Więc tam krzyczenie i wołanie o pomoc, no tylko będzie denerwowało sprawcę. Yy, więc krzycz jak najgłośniej, wołaj osobę w zasięgu wzroku i prosi personalnie o pomoc, najlepiej zwracać się nie do tłumu, a do konkretnej osoby. Lepiej woła pana w niebieskiej koszulce niż ogólnie krzycz ratunku. Yy... Tak, jak, tu jak najbardziej słusznie. Natomiast to, co zaznaczyłem przed chwilą, zależnie od sytuacji. Tak, jeśli to się dzieje przy innych, ktoś was zaczepia, tak, jest, jest ten. Jest to ważne również z, z, z innych rzeczy i na, yy, z innych powodów. Mówię o tym na szkoleniach, dlaczego jest yy, ważne, jak to się przydaje, jakie to ma później znaczenie yy, właśnie przy kontaktach z władzami, przy dalszym prowadzeniu już tej, tej, tej sprawy, tak? Może tego wykorzystać gwizdek lub alarm akustyczny, jednocześnie staraj się nie stracić czasu potrzebnego do skutecznego odparcia ataku. Tak, i tutaj znowu mamy odesłanie do, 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 do zakupów. I, i, i totalną, kompletną bzdurę. To ktoś mnie napada i żeby zwrócić na siebie uwagę, to wyciągam gwizdek, zamiast wyciągnąć paralizator, zamiast wyciągnąć chociażby ten gaz pieprzowy i go użyć. Nie, wyciągam gwizdek. Bo w momencie, kiedy jest, je, jestem napadany, szarpany, czy jako kobieta napadana, szarpana, próbuje się mnie zaciągnąć do, do tego, to najważniejsze w tej, w tej chwili jest wyciągnięcie gwizdka. Nie. Najważniejsze jest zakończenie sytuacji, wydostanie się z tej sytuacji. Więc w tym momencie lepszym wyjściem zamiast wyciągania gwizdka czy alarmu akustycznego jest wyciągnięcie czegoś i wykorzystanie tego, co pozwoli nam się wyrwać, tak? Szukanie tego typu rozwiązań.
a nie gwizdka. A jeśli nie masz nic innego i masz gwizdek ze sobą, to coś tu grubo poszło nie tak. Znacznie wcześniej, na etapie planowania i przygotowania. Yy, bo jeśli już masz gwizdek, nie zaczynamy od gwizdka, zaczynamy od konkretów. Zaczynamy od konkretów. Gwizdek możemy dołożyć jako drugi, tak? Jeśli chcemy nosić coś więcej. Czy też powinniśmy nawet, tak? Natomiast nie może być sytuacji, że mamy jakiś gwizdek czy inny alarm akustyczny, a nie mamy poważnych narzędzi obronnych. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy jestem kobietą. U facetów to jest w ogóle nie do pomyślenia, natomiast w sytuacji, kiedy jesteś kobietą, jak już mówiłem w poprzednich nagraniach, jednym z problemów samoobrony kobiet jest proponowanie niedostatecznie agresywnych rozwiązań. To jest rozwiązanie niedostatecznie agresywne. Yy, więc tutaj takie, no mówię, i tak, i nie, niby ten, zaczęło się dobrze, ale jest dalej. Yy, dobrze, to i tak mamy pięć minutek, krótkie nagranie. Yy, kochani, zapraszam. Wertowanie innych moich nagrań mówiących też o, o realiach yy, obrony, obrony kobiet, samoobrony kobiet i, i, i samoobrony i napaści jako takich. To są bardzo istotne, istotne rzeczy nakreślające nam kontekst. To tyle. Bądźcie bezpieczni zawsze.